Jarosław Kaczyński zapowiada duży protest. Wydał mocne oświadczenie. Wszystko, co dzisiaj obserwujemy w kontekście działania upolitycznionych służb państwowych, w tym prokuratury, to kolejna, zaplanowana polityczno-medialna akcja mająca na celu odwrócić uwagę od przestępstw i nadużyć koalicji trzynastego grudnia. Napisał w oświadczeniu Jarosław Kaczyński, wydanym dzień po zatrzymaniu Ryszarda Czarneckiego. Prezes PiS zapowiedział także protest w Warszawie. Oświadczenie prezesa Prawa i Sprawiedliwości Jarosława Kaczyńskiego w mediach społecznościowych zamieścił rzecznik partii Rafał Bochenek. Kliknij w link w opisie po więcej informacji.